Grażyna Żarko, katolicki głos w internecie. Szczęść Boże, tu Grażyna Żarko. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o maltretowaniu zwierząt. Ostatnio zabrałam mojemu uczniowi komórkę, wzięłam do domu. Co ja tam zobaczyłam, to straszna rzecz. Gra się nazywa Angry Birds. O co chodzi w tej grze? Już tłumaczę. Naciąga się ptaka i strzela się żywym ptakiem w płot. Kto to widział? Takie rzeczy, żeby dla naszych dzieci to serwować, tak uczyć dzieci. Za to dostaje się punkty. Im więcej ptaków się zabije, im więcej płotków się zwali i klocków, to tym większe punkty, tym więcej punktów. Ten wygrywa. I co się dzieje w mózgu takiego chłopczyka? Właśnie, jak zagra w taką grę. Bierze ptaka, naciąga i zabija. I to wszystko za masońskie pieniądze z Ameryki. A komórka przez przypadek wpadła mi do wody.